Zrób to raz i nigdy więcej nie zamówisz pizzy z dostawą. Odkryliśmy ten sposób dwa lata temu i nie dość, że okazał się smaczny, to jeszcze pozwala zaoszczędzić sporo pieniędzy. W cenach pizzy naprawdę widać inflację z ostatnich lat. Dziś, aby zjeść przyzwoitego placka w dwie osoby z dostawą do domu i jeszcze najeść się dosyta, trzeba zarezerwować średnio minimum siedemdziesiąt złotych w portfelu. Na szczęście jest tańsza alternatywa, równie smaczna albo i smaczniejsza, bo to w głównej mierze zależy od przygotowanych składników, a co ważne, szybka. Diabeł zawsze tkwi w szczegółach, dlatego witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Nie Dogodzisz. Pinsa wywodzi się ze starożytnego Rzymu i uważana jest za przodka pizzy. Ciasto składa się z mąki pszennej, ryżowej i sojowej oraz dużej ilości wody. Ma mniej kalorii, tłuszczu i glutenu, przez co jest lżejsze i łatwiej strawne. Pinsę możemy dostać obecnie w każdym popularnym markecie. Tutaj mamy pinsę z Lidla, Kauflandu i Biedronki. Jakie mamy ceny? Pinsa z Lidla trzynaście pięćdziesiąt dziewięć, ta z Kauflandu siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i z Biedronki podobnie jak ta z Lidla trzynaście pięćdziesiąt dziewięć. Ale uwaga, pinsa z Lidla okazała się nie do końca pinsą, ponieważ w składzie nie mamy trzech rodzajów mąki, jest jedynie mąka pszenna, więc nie będzie to tak dietetyczna opcja, o której wcześniej wspomniałem, no ale najważniejsze to, jak będzie smakować. Oto jak się prezentują nasze pinsy. Ta z Lidla, prostokątny kształt i ewidentnie widać tutaj różnicę w kolorze, być może to jest związane właśnie z mąką. Najmniejsza o owalnym kształcie z Kauflandu i tutaj też mamy taki podłużno-owalny kształt i to jest właśnie ta pinsa z Biedronki. W dotyku mięciutko, tutaj również mamy takie charakterystyczne bąbelki trochę wyrośnięte, a tu widać, że to ciasto jest takie mocno zbite, mocno skondensowane. Druga połowa sukcesu to oczywiście składniki, także ja wybrałem takie, aby stworzyć kompozycję, która nam najbardziej odpowiada, najbardziej smakuje. Rzadko się spotyka tego typu kompozycje w restauracjach, a jak daję spróbować gościom, którzy do nas przybędą na spotkanie, to wszystkim zawsze smakuje. Mamy zatem salami szpinata romana, parmezan, pistacje, mascarpone, mozzarella i po prostu passata pomidorowa. Należy wybrać ulubioną. My akurat wybraliśmy dziś z firmy Mutti. Pierwszy sposób, aby podrasować nasze ciasto na pizzy. Wykorzystam wcześniej przygotowaną oliwę z oliwek, aby posmarować wierzch pizzy. Dzięki temu będzie ona mogła się zarumienić i być bardziej chrupiąca. Smarujemy nie za grubo, ale również tutaj w okolicach rantów, żeby wszystko nam się ładnie zarumieniło i nadało tej chrupkości. I uwaga, tak posmarowaną pięknie oliwą naszą pinsę wkładamy na chwilę do piekarnika po to, żeby nam się schrupiła, już była bardziej chrupiąca, ale żeby składniki nam się nie przypiekły, jakbyśmy wszystko wrzucili naraz do pieca. Piekarnik jest nastawiony na dwieście dwadzieścia stopni i pieczemy wstępnie naszą pinsę tak około od trzech do pięciu minut.
Voila! A teraz wykorzystamy czas, kiedy nasza pinsa jest w piecu i ulepszymy nasze salami. Jeśli lubicie mocno chrupiące salami, ja takie bardzo lubię, to warto wcześniej przysmażyć je trochę na patelni. Nasze salami kładziemy na zimnej patelni, dzięki temu będziemy w stanie wytopić więcej tłuszczu, a salami będzie bardziej chrupkie. Ściągamy nasze przyrumienione salami, aż chciałoby się podtrzymać dłużej, żeby jeszcze bardziej się zarumieniło. Piękny, aromatyczny zapach się wydobywa, natomiast musimy już je ściągnąć, ponieważ będzie jeszcze raz w piecu z pozostałymi składnikami, więc przełóżmy je na talerzyk. Wyciągamy naszą pinsę z pieca. Nasze wstępnie podpieczone ciasto zdążyło stygnąć, dlatego teraz passata. Piękny czerwony kolor, włoskie pomidory i smarujemy nasze ciasto. Ja smaruję cieniutką warstwą, ponieważ też nie lubię, jak za bardzo te pomidory się przebijają, jak jest ich za dużo, ale oczywiście możecie dodać tyle, ile lubicie. I czas na nasze aromatyczne salami. Kładziemy już wstępnie chrupiące plasterki. Rozkładamy dość równomiernie, po to, aby później, jak będziemy kroić, każdy mógł dostać swój kawałek. Pięknie pachnie. Bardzo dobre jest również salami szpinata pikante. My mamy tą wersję łagodną, tradycyjną. I nasze delikatne, kremowe mascarpone, które właśnie nada tej delikatności do wytrawnych składników. Wykorzystamy łyżeczkę i będziemy je tak sobie zsuwać na naszą pinsę, żeby wypełnić te przestrzenie między kawałkami naszego salami. Dość duże kawałki mascarpone, ale my bardzo lubimy. To się świetnie równoważy z pozostałymi składnikami. Teraz dodajemy trochę parmezanu. Dzięki temu nasza pizza będzie bardziej słona. I ostatni, ale nie najmniej ważny, a powiedziałbym wręcz, że kluczowy składnik, czyli pistacje, które uwielbiam. Nie mogę się oprzeć, żeby spróbować. Mamy tutaj pistacje z Lidla. To jest też bardzo fajne, że nie są w łupince, tylko mamy już je gotowe, obrane. Teraz możemy je posiekać, ale dla leniwych albo dla kogoś, kto chce po prostu przyspieszyć zrobienie naszej pizzy, możemy wykorzystać blender i delikatnie je zmielić. Pamiętajcie, że używając blendera trzeba to robić pulsacyjnie, nie naraz, nie za długo, żeby one nam się za bardzo nie zmieliły, aby zostały nam jednak te kawałki orzechów. Kupujemy nasze pistacje, delikatnie można postukać, aby oddzieliły nam się te większe kawały orzechów od mniejszych i od tych sproszkowanych. Przekładamy te największe kawałki na osobny talerzyk. Nasze sproszkowane pistacje posypujemy po grudkach mascarpone, że stworzy nam się piękna zielono-biała kompozycja, a w tle jeszcze czerwone salami. Nasza pinsa jest gotowa, mamy kolory włoskiej flagi. Teraz no już nie możemy się doczekać, ale jeszcze trzeba wytrzymać te kilka minut, kiedy nasza pinsa będzie w piekarniku. Czas pieczenia około siedmiu minut, natomiast w związku z tym, że każdy może mieć różny piekarnik, różny sprzęt, to trzeba po prostu obserwować, aby naszego ciasta na pinsę nie spalić. Po zapachu czuję, że już nasza pinsa jest gotowa.
Upieczoną pinsę posypiemy kawałkami parmezanu. Aby ten efekt dekoracyjny był jeszcze bogatszy, możemy użyć tarki do warzyw i zrobić...
Nie tarki, obieraczki!
Żeby ten efekt dekoracyjny był bogatszy, możemy użyć obieraczki do warzyw, żeby zrobić wiórki. Wtedy nasza pinsa będzie jeszcze bardziej atrakcyjna wizualnie. I ostatni już krok, nasze ulubione pistacje, które nadadzą chrupkości, wytrawności, ale zarazem pięknego wyglądu. Nasza pinsa jest już gotowa, wygląda pięknie. Jeśli chodzi o koszt, to około dwudziestu trzech złotych i wtedy mamy taką pinsę na jedną osobę. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakie składniki użyjemy. Tutaj mieliśmy trzynaście pięćdziesiąt dziewięć za samo ciasto i następnie trzeba policzyć koszt składników, więc będzie to taniej na pewno niż zamówilibyśmy pizzę z dowozem. No i myślę, że może być smaczniej, bo używamy tutaj tych naszych ulubionych składników. Mamy też pewność co do jakości. Ta nasza wersja jest trochę na bogato, bo mamy te pistacje, mamy mascarpone, ale to jest raz, że piękna kompozycja, a za chwilę sprawdzimy, jak smakuje. Kiedy nasza pinsa ostygnie, możemy ją pokroić. Niestety nasze kółeczko do pizzy wylądowało w kartonie pizzy na dowóz i następnie to już wiecie gdzie. Do spróbowania weźmiemy największy kawałek z bąbelkami, pełny wszystkich składników i zobaczmy, zobaczmy jeszcze jak w przekroju. Mm, chrupiące ranciki, ciasto miękkie w środku niczym focaccia, no i ten balans składników, słone pistacje, wytrawne pistacje, lekko pikantne, mimo że łagodne, salami, no i to wszystko balansuje właśnie kremowy mascarpone. Do tłustego świetnie pasuje pikantne, więc jeśli lubicie pikantne i chcecie jeszcze podnieść tę pizzę na wyższy level, to możemy użyć właśnie takiego oleju z chili i nadajemy dodatkowej chrupkości dzięki tym kawałkom, no i podnosimy tą pikanterię, co świetnie nam się komponuje z naszą włoską pinsą. Mm. Bellissimo. Zdecydowanie polecam, dajcie szansę. Pinsa to nie jest taki gotowy spód na pizzę, który możecie kojarzyć. Dobieracie swoje ulubione składniki, tworzycie piękną kompozycję i co najważniejsze, przepyszną. Ja muszę, wybaczcie mi, ale ja muszę już skończyć i zabrać się za pizzę, także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Nie Dogodzisz.